Mówią, wasz węgiel truje, trzeba was zlikwidować. A obok Niemcy sprowadzają z zagranicy 43 miliony ton węgla energetycznego. Oni sprowadzają ekologiczny, polski węgiel trzeba z***ać, bo jest polski. Niemcy do produkcji energii wydobywają 3 razy więcej węgla brunatnego jak Polska. Nikt tego nie mówi. Nasze kopalnie do likwidacji. Nasze społeczeństwo trzeba zdeptać i zgnoić. Bo przecież kto będzie robił na tego Niemca? No musi biedny Polak stąd wyjechać tam i na nich zapierdalać, na ich dobrobyt. Po co jeden z drugim baran tu siedzi? Jak nie umiem reprezentować Polaków, to niech wypierdalają, to ja sobie wolę zapłacić lobbyście w Brukseli, bo jest ich tam parę tysięcy, damy im 5 milionów euro i oni nam będą lobbować zamiast tych idiotów. Wypierdolili biliony złotych w zielone szaleństwo, a cała ich produkcja zimą to jest 2-2,5% energii z tych zielonych zabawek. Nam mówią, Jedwabny zapierdalaj do roboty na drewnianej hulajnodze, bo środowisko niszczysz. Przed chwilą wjeżdżała piękna limuzyna, 8-litrowa. Kurwa, on może, a my robole mamy chodzić na nogach, bo to jest szlachta. My mamy chodzić na nogach, jeździć na elektrycznych rowerkach, a oni samolotami psa ci do Gdańska wyprowadzić. To jest elita, która nas reprezentuje. Dla mnie to jest hołota. Doprowadzicie do tego, że znowu będą z Polski ludzie wypierdalać na szparagi do Niemiec. Dzisiaj nam mówią dyrektywa metanowa. Polskie kopalnie niszczą środowisko. Właśnie w Chinach zdechła wiewiórka, bo na Staszicu chłop wydobył tonę węgla. Ale już zapomnieli, że całe polskie górnictwo w rok wydobywa tyle węgla, co w Chinach się wydobywa przez 4 dni. No jak wiecie, nie jest to nasza pierwsza, a na pewno nie ostatnia pikieta, którą organizujemy. Tutaj Patryk powiedział, tą walkę z tym rozporządzeniem metanowym tak naprawdę my jako górnicy, jako Sierpień rozpoczęliśmy 2 lata temu. To 2 lata temu część z was zresztą była też pod Komisją Europejską. Tam protestowaliśmy. Mówiliśmy, że to jest koniec dla polskiego górnictwa, a to oznacza, że jeśli koniec dla polskiego górnictwa, to też koniec dla polskiej energetyki konwencjonalnej. A to oznacza, że to jest też koniec dla zwykłych Polaków. Bo to, co ja zawsze powtarzam, z nami, z górnikami pewnie coś zrobią. Część wyślą na urlopy górnicze, część na wcześniejsze emerytury, część pewnie wywiozą do lasu i odstrzelą, bo do tego są zdolni ci ludzie, bo oni tutaj się biją o biliony euro. Z nami coś zrobią, ale co zrobią z tymi biednymi Polakami? Co zrobią z tymi ludźmi, którzy dzisiaj już płacą rachunki tak wysokie, że każdy się boi lodówki otworzyć?
A dzisiaj, pomimo że ta energia już jest droga, to pamiętajcie, że ona jest jeszcze zamrożona, że te ceny energii dla zwykłego obywatela są zamrożone. Za chwilę ta banda darmozjadów, która tu w Senacie i w tym Sejmie zasiada, większość tych posłów, większość tych senatorów, darmozjadów, sprzedawczyków, oni doskonale wiedzą, co robią. W ten sposób, niszcząc polską energetykę, niszczą polski przemysł. Nie robią tego za darmo. Nigdy nie robili tego za darmo i mogą mnie oddawać do sądu. Każdy z nich wie, ile dzisiaj kosztuje każdego Polaka zielona energia. Ile miliardów złotych, ile miliardów, bilionów euro pompujemy w zabawki zielone, które zimą są takie dni, a w zasadzie większość dni, że jak sobie wejdziecie na bilans energetyczny, zresztą nie tylko zimą, ale spójrzcie zimą o 19, o 18 godzinie, o 20. Wypierdolili biliony złotych w zielone szaleństwo, a cała ich produkcja zimą to jest 2-2,5% energii z tych zielonych zabawek. I wtedy budzą się i przychodzą i mówią: dawajcie energię z konwencjonalnych elektrowni. Wtedy się budzą. Bawią się tymi zabawkami, ale tej zabawy zostało im coraz mniej. Jeśli myślą, że Polacy im odpuszczą to, co oni teraz robią, bo się tłumaczą, dyrektywa unijna. A my kim jesteśmy, jak nie tą Unią? Przecież ta Unia Europejska to też jest ta Polska. Po co my mamy polityków, którzy mają tylko wykonywać rozkazy? Po co jeden z drugim baran tu siedzi? Jak nie umiem reprezentować Polaków, to niech wypierdalają, to ja sobie wolę zapłacić lobbyście w Brukseli, bo jest ich tam parę tysięcy. Damy im 5 milionów euro i oni nam będą lobbować zamiast tych idiotów, którzy nie umią reprezentować tego kraju. Choć też powiem uczciwie, że są politycy, którzy widzą ten problem i są politycy, z którymi warto rozmawiać. Ale są niestety w mniejszości. I tutaj apel do wszystkich. Zbliżają się kolejne wybory. Ja nie mówię, na kogo macie głosować. Mówię tylko, głosujcie na mądrych ludzi. I nie chodzi o to, że ten człowiek ma się na czymś znać, ma być znawcą całej Polski, całej gospodarki. Wiecie, o co chodzi? To ma być osoba, która ma serce, która w sercu ma Polskę, która w sercu ma polską ludność. On nie musi być najmądrzejszy. Po to jest politykiem, że jak czegoś nie wie, to se ściągam doradcę. Płacę mu i ma mi doradzać. Tak, żeby dobrze reprezentować ten kraj, a nie tak, żeby dobrze reprezentować Brukselę, bo tam dostanę stanowisko.
Wciskają zielony badziew. Nam mówią, Jedwabny, zapierdalaj do roboty na drewnianej hulajnodze, bo środowisko niszczysz. Przed chwilą wjeżdżała piękna limuzyna, 8-litrowa. Kurwa, on może! A my robole mamy chodzić na nogach, bo to jest szlachta. My mamy chodzić na nogach, jeździć na elektrycznych rowerkach, a oni samolotami psa leci do Gdańska wyprowadzić. To jest elita, która nas reprezentuje. Dla mnie to jest hołota. Hołota, która pewnie znowu będzie nas ścigać, znowu napuści prokuraturę. Trudno, niech napuszczają. Przyjdzie taki czas, że zostaną rozliczeni. I teraz apel do senatorów i senatorek. Nie jesteście naszymi wrogami. Jak już nie myślicie o sobie, bo jesteście ustawieni, bo się nagłabiliście, bo macie złote karty, bo macie limuzyny służbowe, to pomyślcie o tych ludziach. Może nie o w takim wieku jak ja, bo ja już część życia mam za sobą, za chwilę pierdolę, macie spokój. Ale pomyślcie o naszych dzieciach, pomyślcie o naszych wnukach, bo nas nie będzie, a oni w tym chorym kraju będą musieli żyć. Doprowadzicie do tego, że znowu będą z Polski ludzie wypierdalać na szparagi do Niemiec. I jedynie komu na tym zależy, to chyba Rudemu, bo dostanie premię. Tak jak powiedziałem, to nie jest na pewno ostatnia pikieta. Nie jest pierwsza, ale na pewno nie ostatnia. Ten bunt narasta. Nie ukrywam też, że rozpoczęliśmy już rozmowy z rolnikami, bo ci oczywiście też mają potężne problemy, między innymi przez ten Zielony Ład, a zwłaszcza przede wszystkim przez ten Zielony Ład. Rozpoczęliśmy te rozmowy, rozpoczną się na pewno duże protesty. Dzisiaj nam mówią, dyrektywa metanowa, polskie kopalnie niszczą środowisko. Właśnie w Chinach zdechła wiewiórka, bo na Staszicu chłop wydobył tonę węgla. Ale już zapomnieli, że całe polskie górnictwo w rok wydobywa tyle węgla, co w Chinach się wydobywa przez 4 dni. 4 dni Chiny wydobywają więcej węgla niż my przez rok. Wydobyliśmy 40 parę milionów ton węgla w zeszłym roku. Mówią, wasz węgiel truje, trzeba was zlikwidować. A obok Niemcy sprowadzają z zagranicy 43 miliony ton węgla energetycznego. Oni sprowadzają ekologiczny, polski węgiel trzeba z***ać, bo jest polski. A nasi politycy chodzą jak barany i zamiast jechać tam powiedzieć, słuchajcie, mamy system energetyczny oparty na węglu, na tanim polskim węglu dla polskiego społeczeństwa, to jadą i tylko odbierają wytyczne. Odbierają wytyczne. Likwidujcie Bełchatów.
20% energii w Polsce produkowane, najtańszej energii z węgla brunatnego, nie ma tańszej energii, produkowane w Bełchatowie. Oni mówią, zamykamy Bełchatów. Niedawno walczyliśmy o Turów. Niemcy i Czesi oburzeni z Komisją Europejską, że Turów truje środowisko. Ale już nikt nie powie, że obok jest 5 kopalń czeskich i niemieckich. Tamte nie trują. One są na jednych złożach. Tylko ta leży po polskiej stronie, ta truje środowisko. Niemieckie i czeskie są ekologiczne. Niemcy do produkcji energii wydobywają 3 razy więcej węgla brunatnego jak Polska. Nikt tego nie mówi. Nasze kopalnie do likwidacji. Nasze społeczeństwo trzeba zdeptać i zgnoić. Bo przecież kto będzie robił na tego Niemca? No musi biedny Polak stąd wyjechać tam i na nich zapierać, na ich dobrobyt. Jak my możemy jeździć lepszymi autami? Powsadzali nam do rządu, do polityki swoich ludzi sterowalnych i nimi sterują. I tak po kolei. Jakie miliardy? Pamiętacie KPO? Z KPO dostaniecie tyle miliardów, że gospodarka stanie na nogi. Będzie kraina mlekiem i miodem płynąca. No i chuj. Przyszedł czas KPO? Nie, musicie spełnić kamienie milowe. Zaczęli spełniać kamienie milowe, co oznaczało zażynanie polskiej gospodarki. To teraz uznali, że część już tych pieniędzy została wykorzystana. No to pytam się, na co wykorzystali te pieniądze? Ścieżki rowerowe pobudowali, dofinansowali do elektrycznych złomów. Na co poszły te pieniądze? Kolejny program zbrojeniowy. Weźmiemy kredyty, Europa będzie się zbroić, będzie wielka, będziemy się szykować do wielkiej wojny. Putin to już siedzi w majtach i boi się wyjść. Tylko co się okazuje? Że te wszystkie miliardy, które weźmiemy w pożyczkach, które my, te 37 milionów ludzi będzie musiało spłacać, pójdą na przemysł zbrojeniowy. Ale jaki? Francuski i niemiecki. Bo my dostaniemy ochłapy. Tak jak za budowę wiatraczków. Wychodzi pani ministra, nawet potrafili spieprzyć polski język. Kiedyś to była pani minister, teraz jest pani ministra. I tak jak się nazywa, tak się zachowuje. Wychodzi i mówi, postawiliśmy pierwszy wiatrak na morzu. Cały świat odchodzi od energetyki na morzu, bo to jest tak droga energia, że nikogo na to nie stać. Polska... Powiem kto? Wychodzi i mówi, a my mamy sukces. Co z tego, że oni likwidują, a my budujemy. Ale już zapomniała powiedzieć, że turbina jest z Siemensa, że tym, co tam się dzieje w całym postawieniu tych wiatraczków, spalili kilkaset albo kilka tysięcy ton mazutu, bo tam musiały te łódeczki pływać. Tego już nie powie. Tego, że kosztowało to kilkadziesiąt milionów złotych ten jeden wiatraczek i on się nigdy nie spłaci. Tego nie powie, bo to spłacą Polacy, nie ona.
To, dokąd prowadzą ten kraj. Na początku wydawali mi się śmieszni, teraz są już straszni. Nie cofają się przed niczym. Realizują wszystko to, co każe im Bruksela. Pamiętajcie, ta Bruksela, która miała być naszym wspólnym mianownikiem, gdzie wszyscy mieliśmy się bogacić. Dzisiaj tak naprawdę no tam liczą się Niemcy i Francja.